Cześć akwaryści, na dzisiejszym filmie chciałbym Wam pokazać, jak wyławiam ryby z mauzerów, dokładnie z dwóch mauzerów. W jednym z mauzerów były gupiki, a w drugim welony. Welony to potomstwo moich dorosłych welonów z oczka wodnego.
Chciałem również powiedzieć, że w mauzerze z gupikami na początku było 10 samic i jeden samiec. Tylko jeden samiec, którego wybrałem, najładniejszego białego samca, żeby zapładniał te 10 samic. I zaraz zobaczymy, ile wyszło potomstwa po tych 10 samicach. Dodam również, że ryby były u mnie tutaj 4 miesiące w mauzerach. Przez ten czas, no nie ukrywam, że trochę akwarystów mnie odwiedziło, więc trochę welonów i trochę gupików poszło do kolegów akwarystów. Też cała dzieciarnia z mojej ulicy przychodziła i dostawała rybki do swoich pierwszych zbiorników, pierwszych akwarii, które ma w domu, więc dzieciaki wyławiały sobie gupiki i mieczyki. Chciałem też powiedzieć, że wyławiam ryby 1 października, ale wy jak trzymacie ryby w mauzerach na zewnątrz, nie w szklarni tak jak ja, to musicie zrobić to wcześniej, więc z reguły na początku września powinno się wyławiać ryby, jeżeli się trzyma je na zewnątrz, a nie w szklarni tak jak ja. Tutaj widzicie małe welony, które u mnie się urodziły z welonów z mojego oczka. Po prostu wziąłem samca i samicę, wrzuciłem do kotnika takiego jak gupiki i rzuciły ikrę. A tutaj mamy te gupiki, które powstały jakby z 10 samic. Tak jak mówiłem, jakieś 30% było więcej, ale poddawałem je tutaj wszystkim sąsiadom i kolegom, którzy mnie odwiedzali w okresie wakacyjnym. Co chcę jeszcze powiedzieć? Też nie wyłowiłem jeszcze wszystkich gupików, jeszcze jakieś 30% zostało w mauzerze, bo po prostu tam rośnie walisinera i ciężko było to wyłowić. Głównie karmiłem ryby planktonem i granulatem. Jeżeli wy będziecie stawiali mauser u siebie, starajcie się nie sadzić roślin w donicy, tylko wrzucić rośliny, które można łatwo wyłowić, bo później jak narzucacie za dużo rzeczy do mauzera, ciężko wyłowić ryby. Tutaj spuszczona już woda z mauzera z welonami. Jak widzicie, na dnie zostało jeszcze trochę welonów do wyłowienia, do tego mojego pojemnika. Co jeszcze? Nie używałem żadnej filtracji w tych mauzerach, miałem tylko rogatka i pistię. Pistia jest od sierpnia już zakazana w Polsce, więc niestety przez prawo unijne, według mnie idiotyczne prawo, które jest totalnie nieużyteczne w naszym polskim klimacie, te prawo nie pozwala trzymać pistii, więc w następnym roku prawdopodobnie pistii już nie będzie w sprzedaży. Nie wiem, czemu tak jest, bo przecież pistia ginie zimą w Polsce. Tutaj już wpuszczam te gupiki, które wyhodowałem w tym roku w mauzerach. W jednym mauzerze były te gupiki, no i to wszystko jakby zostawiam sobie do dalszej hodowli. Zrobię małą selekcję, część gupików, które mi się nie podobają, dam dla szczupaczków albo półdzióbków, które są też równie agresywne, a nawet może bardziej niż te szczupaki żyworodne.
A za chwilę jeszcze zobaczycie ciekawostkę, bo w trzecim mauzerze wrzuciłem rogatka i przez przypadek wrzuciłem jednego szczupaka żyworodnego i w tym trzecim mauzerze miałem żyrardynki metaliczne i ten szczupak się nimi żywił, więc przez 4 miesiące szczupak był w mauzerze. Tutaj wrzucam małe welony do oczka. W tym oczku ryby przytrzymają te welony do następnej zimy. Mam nadzieję, że przeżyją. Te pojemniki plastikowe są po to, że trzymam tutaj plankton, larwy komara, dafnie i tymi właśnie tym planktonem karmię ryby w akwariach. Tutaj złapałem szczupaka żyworodnego, 4 miesiące jadł żyrardynki metaliczne. Niestety po wpuszczeniu do akwarium zdechł, ponieważ zapolował na gupika, uderzył w szybę i się zabił. Taki był los tego właśnie szczupaczka. Niestety, niestety mam niefarta.